Siema widzowie, dzisiaj gramy w Stumble Guysa. Takie po prostu luźne gierki, a naszym celem, naszym celem na dzisiejszy odcinek jest wbić sto, mm, sto, sto, sto czterdzieści siedem koronek. Widzowie, jak wbijemy sto czterdzieści siedem koronek w tym odcinku, sto czterdzieści siedem max y, y, czasu w odcinku to dwadzieścia pięć minut. Ustalmy, że to jest max dwadzieścia pięć minut. Jak w ciągu tych dwudziestu pięciu minut wbiję jeszcze pięć, nie, jeszcze, dobra, sto czterdzieści osiem jednak, że musimy wbić pięć koronek. Jeśli wbiję pięć koronek w ciągu dwudziestu pięciu minut, czyli sto czterdzieści osiem koronek, to subskrybuję każdego, ale to każdego, który napisze byle jaki komentarz, dosłownie. Dlatego każdy, jeśli teraz, jeśli uda mi się to, to niech każdy teraz napisze jakiś komentarz i zasubskrybuje tę osobę. A oczywiście jak to będzie hejt, to nie zasubskrybuję, ale jak to będzie nie hejt, no to oczy-, jak to nie będzie hejt, to oczywiście zasubskrybuję, ale re, re, reguła jest taka, że musimy sto, sto czterdzieści osiem koronek zrobić, czyli pięć koronek. Dobra, widzowie, lecimy z pierwszą mapką. Icy, icy, let's go. Dobra, to jest mega y, fajna mapa i jestem w nią mega dobry. Więc, o, jeszcze jestem w pierwszym rzędzie, to już to widzowie wygrałem, mówię wam. Pierwszy. O, takie tu się triki robi. I widzowie, powracamy do Stumbla, bo bardzo, ale to bardzo dawno nie było odcinka. I to naprawdę strasznie dawno, chyba ostatni odcinek ze Stumbla był cztery miesiące temu. Dlatego powracamy do Stumbla, będą się coraz cie-, coraz to częściej pojawiały odcinki ze Stumble Guysa, ponieważ powróciłem do tej gry. Mm, dlatego teraz możecie na moim kanale pewnie będzie się pojawiało dużo odcinków ze Stumbla, więc jeś-, jeśli jesteście fanami Stumble Guysa, to polecam mnie subskrybować, bo cza-, cza-, czasem sobie robię właśnie różne challenge na Stumble. Dobra, ten już przegra. Dawaj. Przejdziesz to, brachu. Nie przejdziesz. Nie przeszedł. Dobra, widzowie, no to teraz druga runda. Chciałbym, żeby był to super slide albo jakaś mapa na odpadanie, bo na odpadanie jestem dobry. Jak to będzie super slide, to mega fajnie. I rush hole, dobra. To raczej wygram, jeśli nie będę mieć lagów. I ogólnie widzowie, mam taki inny głos, bo niedawno wstałem. Nagrywam, jak widzicie, ten odcinek dla was o dziewiątej, a ja wstałem o ósmej. Więc dopiero godzinę jestem na nogach. A nawet nie na nogach, bo leżę w łóżku. I se o tam też grałem już dzisiaj w Stumbla.
O, no i easy prze przeszedłem. Jak oni w ogóle szybko podpadali. <coughs> Dlatego mm, pewnie słyszycie mój inny głos, taki właśnie po wstaniu. Ale dobra, lecimy dalej i teraz obstawiam, że Block Dash. Block Dash, wiedziałem, let's go. Klasyczny Block Dash. To będzie łatwe i może być to nawet długa rozgrywka. Obawiam się, że aż za długa. Robimy triki. Chodź. O, ktoś tam ma piąstkę na drugiej mocy. A ja mam serce na trzeciej, więc serce to też jest dobry kaliber. Chociaż na Block Dashu to ja się trochę cykam często tego serca użyć, bo już wie, mnóstwo razy sam wpadłem z mojego serca wiele razy do laserów, więc dlatego tego nie używam. Ale czasem się tam użyję. Kurde, prawie zabiłem tego bobasa. No chodź tu. Kurde, ja sam prawie zginąłem. Więc dobra, to było akurat ryzykowne. Nie. Kurde, widzowie. Wszystko, gdyby nie to serce przez tego typa. Bo to ser- bo mogłem wcześniej akurat bez presji to zrobić. O kurde. Dobra, przypadkowo mi wyszło. Schodzimy jeszcze raz z Stumbla. Widzowie. Sorry za to, ale po prostu na reklamę jak chciałem ten zastopować nagranie, to mi jakoś wyszło, więc <clears throat> no tak. Dobra, widzowie, to jest na, na pewno ciężkie wyzwanie wbić te pięć koronek. Tym bardziej, że w, tylko w dwadzieścia pięć minut. A już minęło z pięć minut, to będzie to naprawdę wyzwaniem wielkim. No kurde, znów mi wyszło, ja nie mogę. Dobra, widzowie, nie zwracajcie na to uwagi. Problemy techniczne. O, dobra, już jestem, już minęło. O matko, już minęło. Dobra, ale to wątpię, widzowie, że to nam się uda. Może zrobię taki jeszcze drugi odcinek. Ale zobaczymy. Dobra, widzowie. Teraz czekać na... Oby był super slide. Najlepiej na pierwszą mapę super slide. Na drugą mm, block dash. Na trzecią mm, <laughs> na trzecią Lava Land, bo ja akurat w Lava Land jestem bardzo dobry.
Dobra, lecimy. O, jestem pierwszy. Cyk. Jestem pierwszy. O kurde, typ mnie skosił. A już miałem powiedzieć, że szkoda, że to nie finał. I to dobrze, że to nie finał. Nie! Ja chciałem z tarczą tam skoczyć. Pyk. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde! Ale mocne. Pół mocne. Nie. Nie! Jest, dobra, widzowie, prawie przez swoją głupotę bym nie przeszedł. W ogóle ostatnio dropnę, wczoraj yy, zdobyłem tego skina, którym teraz gram, z odłamków, yy, z yy, pudełek z odłamków. O, Tornado Temple. No to raczej to przejdę, bo ja jestem w to mega też dobry. Właśnie. Cyk. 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 O kurde, miałem lagi. Nie. Ja mam plan, widzowie. I teraz cyk. O, ale przeszłem fajnie. Dobra, mam, mam tu teraz lekkie lagi miałem, jak mogliście zauważyć. Dobra, ja już raczej to przejdę, bo chyba jestem pierwszy. Ale nie jestem pewny. O, kurde, aj, aj, aj. A, prawie na ten słupek. Dobra, to widzowie, ja, wydaje mi się, że ja już mogę śmiało powiedzieć, że aha, że to przeszłem, a tu się ro... A dobra, ja się tu rodzę, to fajnie. No to przeszłem. O, jaki fuks. Fuks. Drugi przeszłem. Znaczy jeszcze nie przeszłem, bo się z, z tymi bambolami bawię. A co jakby zrobić tak? Pyk. I taka trampolina, patrzcie. Cyk. Cyk.
Cyk. Dobra, koniec zabawy, bo jak czas będzie, to jestem w dupie. Widzowie, także przechodzimy to. Przechodzimy to, widzowie, a ten pingwin dopiero tutaj, to on już, on już raz na pewno nie przejdzie. Chociaż z tego pooglądamy, może, może przejdzie, ale naprawdę wątpię, bo jeszcze ma dwie takie właśnie mapy. A może przejdzie? Znaczy, ja nie wiem, kto jest, ile osób jest przed nim, dlatego też ciężko mi stwierdzić. A on się chyba już poddał. A nie. Jak to raz przejdzie, to jeszcze ma dwa. Dwa to te. Dwa takie, no. To wiecie, o co mi chodzi chyba, nie? Dobra, dawaj pingwinie. O, o ten mi chodzi. Ten i tamten. To jest przed... O, mój kolega ma tego skina. Ja, ja chcę zobaczyć tego pingwina. Gdzie on jest? O, to był ten pingwin. Gdzie jesteś, pingwinie? Tu. On dopiero tu. On ma jeszcze dwie y, te strefy do przejścia. Ja nie mogę, jaki bumble. A ja myślałem, że czas... A nie, nie ma czasu. Ja już, już myślałam, że będzie czas, bo tak długo oni nie przychodzili, że to szok. Lecimy dalej. I finał. Lavaland albo Block Dash. Lavaland albo Block Dash. Proszę, żeby to był Lavaland albo Block Dash. Lavaland, let's go. Ja z moją ochronką jestem dobry na lawę. Zawsze idzie tu. Aha, ja już miałem tam skakać. Czyli w lawę w sumie. Już miałem skakać. Nie! Kurde. O kurde, jaki fuks! Dobra, trzeba uważać tu na ludzi. Ja, nie, ja teraz nie wiem, kto jest właśnie. Dobra, będę ciągle skakał. O kurde. Dobra, ten czarno-biały typ jest. No jakie chamy! Nie mogę z takimi chamami grać, no kur... Ja pierniczę, widzowie. Co za chamy. Dobra, reklama. Dobra, widzowie, kolejna runda. I raczej już tego celu nam się, widzowie, niestety nie uda przez tamtych chamów. A mogłem zrobić koronkę, gdyby nie to, ale dobra. Lecimy dalej. Już się to nam niestety nie uda, widzowie. Ale dobra, może jakąś koronkę zdobędziemy w tym odcinku.
Jungle Lord. Ja pierwszą rundę tu mapę zawsze przechodzę na S, na luzaku. Dlatego to też zamierzam tak przejść. Czyli nie wiem, po co zrobiłem tą ochronkę. Pyk. No i jestem pierwszy. Dobra, widzowie, jestem pierwszy. Teraz robimy trik. No wiedziałem, że to mi się nie uda, bo tam często ja mam takie lagi właśnie, że tam jest niby jakaś ściana niewidzialna, kurde. Bez sensu. Nie. No i widzowie, ja już raczej tego nie przejdę. No nie. No kurde. Proszę, nie. Dobra, jest minimalna szansa, że ja to przejdę. Dawaj. Ziomek. Leć. Leć. Jest, let's go. Przeszłem jako czternasty. Co za fart, naprawdę, widzowie. Chłop tu się lewituje. Ale widzowie, to już jest nasza ostatnia runda w tym odcinku, niestety, ponieważ no już w dziesięć minut zdobyć pięć koronek to jest praktycznie niewykonalne. Ale widzowie, niestety, ale już po tej rundzie kończymy filmik. Dobra, druga runda, znów to. I jak na finał znów będzie Lavaland. Oby nie było Lavalandu, bo na Lavalandzie mega łatwo jest kogoś wyeliminować. A na Block Dashu na przykład jak wypiąstkujesz kogoś, to nie jest wcale tak łatwo go zabić. Tam jest duża platforma, a na, na Lavalandzie właśnie nie ma, dlatego... No nie. Kurde. Dobra, przeszło. Nie, proszę, żeby... Dobra, tu się odrodziłem. Nie, o! Ja, jaki fart! Jo. Ja widzowie. Cyk. Nie, nie. Kurde, dobra, robię taktykę, którą wcześniej zrobiłem. I którą wcześniej przechodziłem to, no i raczej już nie przejdę.
No nie, no znów się nie trafiłem. Dobra, chyba ostatnia już platforma. Tak, to jest ostatnia platforma. Jest! Nie, nie, nie. Jeszcze. Let's go. Jest! Udało mi się, widzowie. Ta, po tak ciężkiej rundzie, jakimś cudem mi się udało.
O nie, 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 nie. To nie jest.
Jakimś cudem mi się udało, widzowie. Dobra, i lecimy. Ostatnia dosłownie mapa w tym odcinku. Widzowie, kibicujcie, żeby to był yy, Block Dash. Proszę Block Dash, proszę Block Dash, proszę Block Dash. Block Dash. Dajcie Block Dash. Please. Na Lavalandzie jest mega łatwo emotkować, dlatego chciałem Block Dasha. Dobra, i proszę Block Dash. Aha, no też ciekawa mapa. Myślę, że mam szansę ją wygrać. Więc lecimy, trzeba od razu zacząć z przydupem. Kurde. No i już. Nie jestem pierwszy na pewno. Nie! Chciałem sobie snapa usunąć. No i jestem ostatni. Po prostu pięknie. Przegrałem. No jak? I widzowie, to jest niemożliwe. No ja już przegrałem jakby, nie? Jest minimalna. No co jest? Grane jest minimalna szansa, że ja to... Jak ja to zwa... No żarty to są jakieś. Jak ja to zwaliłem. No i jaja se robicie. Nie, no to jest niemożliwe. Tego się nie dało po prostu wygrać. Ta gra się na mnie uwzięła. Brat co w ogóle idzie do tyłu. Jeśli ja to wygram, to ja nie wiem. Tam już ktoś widziałem, że leciał, więc ja już tego nie wygram. No i odpadłem, dobra. No to subskrybujcie i lajkujcie po więcej filmów. Elo.